Od premiery Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic minął ponad tydzień i zdaje mi się, że to idealny moment, aby odpowiedzieć na pytania, które zadałem sobie w moim ostatnim filmie dotyczącym utraty tożsamości przez FNAF. Więc czy Secret of the Mimic sprawił, że FNAF odzyskał swoją tożsamość, jak wypadła premiera SOTMA i czy Steel Wool nauczyło się na błędach? Cześć moi drodzy, ja nazywam się Paweł Artur, a na te i wiele innych pytań odpowiem w dzisiejszym filmie. Zapraszam. Na początku musimy powiedzieć sobie jasno, Secret of the Mimic to była naprawdę ważna gra dla Steel Wool. I to nie tylko dlatego, że była kolejnym rozdziałem w uniwersum Five Nights at Freddy's, ta gra miała być czymś więcej, czymś w rodzaju drugiej szansy, próbą odzyskania zaufania fanów, którzy po Security Breach byli, powiedzmy to wprost, bardzo podzieleni. Poprzednie gry od Steel Wool, choć zyskały wierną grupę odbiorców, niejednokrotnie dzieliły fandom. Dla wielu graczy były zbyt oderwane od tego, co czyniło FNAFa tak wyjątkowym. Brakowało im atmosfery, klaustrofobii, prostoty mechanik i niepokoju rodzącego się nie z jumpscarów, ale z nieustannego napięcia. Dlatego też Secret of the Mimic było ostatnią szansą, by pokazać, że twórcy naprawdę rozumieją, czym był i czym nadal może być FNAF, że potrafią zbudować coś, co połączy przeszłość z teraźniejszością serii, nie rozrywając przy tym jej tożsamości na strzępy. I pomimo dużej presji, udało im się. Przynajmniej ja tak uważam. Oczywiście nie zrozumcie mnie źle. Secret of the Mimic to nie jest absolutnie najlepsza gra w tej serii. Nie jest też najwybitniejszym horrorem świata i nie zrewolucjonizowało serii tak jak to robiły pierwsze części, ale jeśli spojrzymy na nią przez pryzmat innych gier od Steel Wool, to naprawdę przepaść. Na korzyść Mimika. Sekret Mimika oferuje coś, co od lat było martwym punktem serii. Atmosferę. Gęsty, ciężki klimat starej, podupadłej placówki, gdzie zza rogu może wyskoczyć coś niepokojącego. Ten klimat powrócił. Animatroniki i stroje są genialne, zarówno pod względem wyglądu, jak i zachowania. Całość ma wyraźne inspiracje miejscami typu Chuck E. Cheese czy Shopby's Pizza Place, co potęguje ten znajomy, lekko niepokojący vibe dzieciństwa, który tak dobrze działał w oryginalnych częściach. Co więcej, gameplay też daje radę. Widać, że twórcy przemyśleli, co zadziałało w ich poprzednich grach i połączyli te elementy w sensowną, spójną całość. Mechaniki skradania czy zagadek z ich poprzednich gier nie tylko wróciły, ale zostały znacznie usprawnione. Są po prostu przyjemniejsze i widać, że Steel Wool wyciągnęło wnioski. Ale największym zaskoczeniem była dla mnie fabuła. Tak, wiem, że to brzmi dziwnie mówić o dobrej, zrozumiałej fabule w kontekście FNAFa, a jednak Secret of the Mimic w końcu postawiło na opowiedzenie czegoś konkretnego, z wyraźnym początkiem, środkiem i końcem. Gra nie tylko odpowiada na wiele pytań, które od dawna wisiały w powietrzu, a robi to w sposób, który angażuje emocjonalnie. Szczególnie wątek Edwina i jego rodziny, być może jeden z najbardziej poruszających i dojrzałych motywów w całym uniwersum FNAF. To naprawdę duży krok naprzód, jeśli chodzi o narrację. A co najważniejsze, ta gra w końcu nie bała się być horrorem. To coś, czego naprawdę brakowało mi w ostatnich FNAFach. Zbyt często bały się one naprawdę nas przestraszyć, jakby nie chciały przekroczyć granicy komfortu gracza. Secret of the Mimic nie popełnia tego błędu. Oczywiście Nie jest to najbardziej przerażająca gra, jaką widziałem, ale przynajmniej nie boi się próbować. Są momenty zaskoczenia, niepokoju, a czasem nawet szoku. I to jest dokładnie to, czego brakowało mi w tej serii od lat. Ale mimo wszystko, gdy grałem w Secret of the Mimic, nie mogłem pozbyć się jednego wrażenia, że to nie do końca FNAF. Momentami bardziej przypominało to Poppy Playtime niż gra od Scotta Cawthona. I niestety to nie jest zbyt dobra rzecz, przynajmniej dla mnie, bo Secret of the Mimic nie ma żadnej wyrazistej, rewolucyjnej mechaniki. Jest naprawdę dobrze zrobiony, ale nie czuć w nim tej tożsamości, która kiedyś czyniła Five Nights at Freddy's wyjątkowym. Dalej jest to gra, w której głównie chodzimy z punktu A do punktu B i się chowamy, a czasem rozwiązujemy jakieś zagadki. Dalej jest frustrująco powtarzalna i dalej wiele osób odczuwa momenty kompletnej dezorientacji i zagubienia. I właśnie tu warto powiedzieć coś bardzo ważnego. Secret of the Mimic to zupełne przeciwieństwo Security Breach i niestety nie zawsze w pozytywnym sensie. Podczas gdy Security Breach niemal przesadnie prowadziło gracza za rękę, Secret of the Mimic wpada w przeciwną skrajność. Tu często błąkamy się bez celu, nie mając najmniejszego pojęcia, co powinniśmy zrobić. Nieintuicyjność gameplayu naprawdę potrafi frustrować i to nie dlatego, że tak było w klasycznych FNAFach, bo tak nie było. Oryginalny FNAF nigdy nie podał wszystkiego na tacy, ale jednocześnie zasady gry były jasne od samego początku. Wiedziałeś, co zrobić, a to, jak sobie poradzisz, zależy od refleksu, obserwacji i dedukcji. Secret of the Mimic natomiast zbyt często zostawia gracza w całkowitej ciszy, bez żadnych podpowiedzi, z designem poziomów, który bardziej przypomina nieprzemyślaną mapę niż świadomy wybór estetyczny. I tak, Steel Wool ewidentnie nauczyło się na części swoich błędów. Pod względem klimatu, narracji i stylu graficznego widać gigantyczny progres, ale kiedy spojrzymy na inne aspekty, robi się mniej kolorowo. Marketing to kompletna porażka. Markiplier, człowiek, który był twarzą FNAFa przez wiele lat, dowiedział się o istnieniu gry trzy dni przed premierą, a wielu ludzi, nawet z Polski, dowiedziało się, że gra wychodzi w dniu jej premiery. To nie powinno mieć miejsca. Do tego dochodzi dziwna, wręcz wprowadzająca w błąd kampania promocyjna. Jackie, nowa postać, która była główną twarzą trailerów i zapowiedzi, pojawia się w samej grze na jakieś, kurwa, pięć minut i to nie jest w jakimś kulminacyjnym momencie, tylko niemal symbolicznie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że wybrali Jackie ze względu na fakt, że była najlepiej wyglądającym strojem dla Mimika, ale szkoda, że tak umniejszyli jej rolę. Problemy techniczne? Jeszcze gorzej. Kto oglądał mojego livestreama, czy też na przykład Fiznoma, wie, jak ta gra tragicznie działała. Nie pomagał też fakt zmuszenia do grania na sześćdziesięciu klatkach na sekundę, czy tego, że ludzie z naprawdę mocnymi podzespołami czuli się, jakby grali na ziemniaku. Ale największym problemem tej gry nie jest technika, ani nawet marketing, to cena. Szczególnie w Polsce. Jesteśmy drugim najdroższym krajem pod względem ceny Secret of the Mimic i uwierzcie mi, ta gra nie jest warta prawie dwieście złotych.
jest po prostu krótka. Przejście obu zakończeń zajęło mi pięć sześć godzin, to znacznie mniej niż te dziewięć, które nam obiecywano. Reasumując, Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic to naprawdę dobry maskot horror. Jest klimatyczny, ładnie zaprojektowany, fabularnie ciekawy i momentami naprawdę wzruszający. To bez wątpienia najlepsze, co Steel Wool do tej pory zrobiło. Czuć, że włożyli w to serce i to naprawdę procentuje. Ale czy to wystarczy, żeby powiedzieć, że FNAF odzyska swoją tożsamość? Niestety ja nadal mam wątpliwości. To świetna gra, ale przeciętny FNAF i to chyba najlepiej oddaje, gdzie dziś jesteśmy jako fandom. Gdzieś pomiędzy nostalgią za tym, co było, a nadzieją na to, co jeszcze może nadejść. A ja naprawdę wierzę, że ta gra to duży krok naprzód dla całego Steel Wool i dzięki tej grze zrozumieją, w którą stronę należy iść. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Napiszcie, co wy sądzicie o Sotmie i jak odbieracie tą grę, bo z tego, co zaobserwowałem, to zdania są podzielone. Niemniej jednak ja bardzo dobrze bawiłem się grając, a teraz chciałbym podziękować moim kochanym wspierającym. Cynamon, Kumer, Suszon, Sylwia L, Krezro, Bartosz Michałowski, Elegancki Stojak, Maciek L, Kaspis, Kanek, Cox, Wojank trzydzieści, Willy, Frogspell, Agresywny Pączek oraz Michu. Dziękuję wam za wspieranie, bo to dzięki wam mogę poruszać tematy, które mnie interesują, a wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Kocham was, trzymajcie się, pa pa.